No i to jest nasz main event gali Fame M M A dwanaście, DonKasjo i Marcin Wrzosek. E, panowie, doszły mi słuchy, że już jakieś dymy tutaj były na backstage'u. E, o co chodzi?
To znaczy, podszedłem się przywitać z e, tym oto kolegą, e, nie podał mi ręki. Rozumiem to, będziemy walczyć, chcę w sobie wzbudzić jakąś złą krew. Ja to traktuję jako robotę, przyjdę mu wpierdolić i, i to wszystko, to jest... Co tu więcej powiedzieć?
Kasjo, ty nie darzysz e, sympatią swojego przeciwnika, spiliście się, miałeś żal e, również do Boxdela za ten filmik, e, który nagrał do siebie e, na kanał. Czemu ty w ogóle nie pałasz sympatią do Marcina?
Znaczy jeszcze na poprzedniej e, konferencji, tak jak mówię, z połowy szedł, żeby się przywitać, a potem patrzę, że nagrywa takie gówno, to ja jakby normalnie z nim e, utrzymywałem kontakt, a jak nagrywa takie gówno za plecami, pierdoli takie głupoty, no to teraz podchodzi do mnie, to, to już e, wcześniej mówiłem Boxdelowi, u mnie jest kurwa system zero-jedynkowy, no napierdala na mnie w internetach, to i podchodzi do mnie z łapą tak, no to mówię, spierdalaj i tyle, no.
E, To znaczy ja wyraziłem swoją opinię odnośnie e, tego, że twojego doboru przeciwników, tak i reguł, więc, więc nie wiem, o co się spinasz. Musisz trochę, kurwa, wypuścić powietrza może.
No kurwa, spinasz się do mnie i potem z łapą podchodzisz. No ja właśnie się śmieję z większości tu kurwa zawodników, którzy tutaj uuu, a poza kamerami siema ziomeczki, kurwa, idą jeszcze razem sobie te. No ja kurwa, skoro na, napierdala na mnie takie gówno, to jest koniec u mnie, no.
O wagę chciałem się spytać, bo
O Jezu.
Ej, Marcin, ale ty jesteś tak wkurwiony, ale zachowujesz spokój. Ale widzę w twoich oczach taką złość.
Mylisz się, jestem bardzo spokojny.
jesteś kurwiony trochę.
No okej, widzę coś innego w twoich oczach, ale może się mylę.
Marcin, a skąd w ogóle decyzja, żeby tu się bić? My się widywaliśmy na galach K S W, e, a teraz widzimy się na Fame M M A. Czemu?
Tak naprawdę e, ten oto zawodnik, który tutaj stoi przede mną, e, jest tylko przystankiem, bo tak naprawdę chodzi mi o rewanż z jednym z dwóch zawodników, którzy będą się bić w main evencie e, gali na jedenastki, czyli albo Norman Parke, albo Borys Mańkowski. Wiecie dobrze, że mam z nimi niewyjaśnione rachunki, więc tak naprawdę pokonanie Kasjusza to jest dla mnie tylko przystanek e, w rewanżu z nimi.
Myśl...
Niewyjaśnione rachunki przed chwilą stali wszyscy tam w kręgu i się śmiali. Ja pierdolę. No i to jest właśnie ta, tacy kurwa tu w internetach, ty kurwo, ty chuju, tu, tu, a tu piąteczki, siema ziomeczki, zaraz wychodzimy przed kamery, to przydymimy. No ja właśnie tak kurwa nie działam, dlatego kurwa ludzie mnie lubią oglądać, bo mnie jest system zero-jedynkowy. Dla mnie jest zwykłą kurwą i tyle.
Jeżeli tak uważasz, to jest twoja opinia, masz, masz prawo do swojej własnej opinii. A dla mnie ty jesteś kurwą. Proste.
Super.
E, Kasjo, twoim tak jakby celem i takim e, osobą, z którą chciałbyś zawalczyć, jest dalej Norman Parke? To jest taki twój główny cel, czy już nie?
Dla mnie to nie jest cel, to ja jestem ich celem cały czas, bo wiesz, no kurwa, dwadzieścia lat kariery e, pałki i kurwa e, miał te, na czym im najbardziej zależy, bo temu też, nie? Ostatnio w M M A chyba w wywiadzie mówi, no i zapraszam na moje social media, tam wypowiem się więcej o Kasjuszu, kurwa, i nie dodał, bo mu nie poszło falą, nie? No oni, ja jestem dla nich trampoliną takim, żeby ich wybić trochę i potem, żeby fajne pieniążki zarabiali. Tak Pałka, kurwa, czterokrotnie z, zwiększył swojego Instagrama, tak samo ta pała przyszła po to, żeby sobie zwiększyć Instagrama, bo jest, kurwa, dwadzieścia lat w tym sporcie, a kurwa nikt go nie zna, no i w chuju cię mają i tyle, no.
dziesięć lat y, mija w październiku, y, tak dla ścisłości, ale oczywiście, no kurwa, przecież wiadomo, że nie robię tego charytatywnie. Przyjdę tutaj cię najebać i chcę za to zgarnąć hajs i fame. Proste, tak?
Przecież mówiłeś, że małe pizdy, a wychodzi na to, że ty będziesz najmniejszy, kurwa, z moich wszystkich rywali.
Ale, ale wiesz, to jest gorsze niż taka mała pizda jak ja? Taka wielka cipa jak ty. Ile ty kurwa ważysz w ogóle? Ty zbijesz do tego osiemdziesiąt siedem? Ja poszedłem, poszedłem ci na rękę.
No będę musiał, bo się obsrałeś, no niby taki kozak jesteś, kurwa, a tu zamiast open, zamiast open, kurwa.
Poszedłem, po, poszedłem ci na rękę. Nie, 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 nie. To była pierwsza, to była pierwsza oferta. Ja się spytałem, ja się spytałem o osiem cztery. A powiedzieli, że, osiem, że chcesz, ty chcesz osiem siedem, to ja mówię siedem.
No ale kurwa, chcesz walki ze mną i mi, kurwa, mówisz o limitach? Mówisz, że kurwa mnie zlejesz łatwo, a ustalasz limity?
No to, się, to ty, to ty, to ty zaproponuj, to ty, to nie.
No kolejna, kurwa, kolejny wielki zawodowiec, kurwa, który przyszedł i limity ustala.
No dobra, no to walczymy w M M A, kurwa, cwaniaczku, albo w małych rękawicach.
To ty, kurwa, przychodzisz do mnie i prosisz o walkę, kurwa.
Jak ja przychodzę do ciebie, kurwa? Ja przychodzę do ciebie prosić walkę, czy jesteś pierdolnięty, kurwa?
Dostaniesz pizdę. A do kogo przyszedłeś, kurwa? Do króla, chłopie.
Jak porównasz e, Marcina do Normana? Walczyłeś już z jednym sportowcem, teraz drugi sportowiec.
Nie wiem, bo jeszcze nie oglądałem jego walk. Pewnie obejrzę te, które są w internecie i sobie ocenię, czy ma jakąkolwiek stójkę, czy nie.
A ty właśnie wypowiedz się, Marcin, na temat też umiejętności.
Przepraszam, chciałem cię poprawić.
Proszę.
Ja się nie uważam za sportowca, tylko za gladiatora.
Za gladiatora, dobrze. E, oglądałeś walkę Kasjusza w boksie z Normanem, czy nie? Na pewno oglądałeś.
Tak, ogląda, oglądam, oczywiście.
Krótki komentarz.
Yy, średni poziom sportowy.
Tyle.
Tyle.
Panowie, jeszcze krótkie tylko face to face e, i dziękuję bardzo. Dobrze. Dziękuję bardzo, panowie.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo. Widzimy się na gali Fame M M A dwanaście, main event, Don Kasjo kontra Marcin Wrzosek, a ja zapraszam was na kolejną część konferencji.
Mrugał jak cipa.